Cześć, mam na imię Kacper i uczę się w pierwszym technikum programistycznym w Polsce, w szkole INFOTECH. I w tym filmie chciałbym Wam pokazać naszych uczniów z trochę innej strony, także chodźcie za mną. Jeśli myślisz, że żeby dostać się do naszej szkoły potrzebujesz mieć jakieś umiejętności programistyczne, to jesteś w błędzie. Wszystkiego uczymy od podstaw. Najważniejsze dla nas oprócz samej nauki jest znajdowanie lub rozwijanie pasji i zainteresowań naszych uczniów. W naszej szkole gwarantuję Ci, że będziesz się czuć dobrze, ponieważ każdego ucznia traktujemy indywidualnie, a jeśli masz jakieś pasje lub właśnie zainteresowania, na pewno znajdziesz ludzi, którzy je podzielą. Ja na przykład jeżdżę na rolkach, jeżdżę na rowerze, też jeżdżę na łyżwach. Są u nas muzycy. Jeśli kogoś interesują sztuki walki, mamy zajęcia jiu-jitsu, mamy kółka zainteresowań. Więc pamiętajcie, że nie samą nauką człowiek żyje. A jeśli nie podoba Ci się technikum, zawsze możesz pójść do liceum INFOTECH, które otwiera się w tym roku.